Co? O, stary, jakie to było piękne!
Nie...
On, jakie to było dwieście I Q, stary!
Jaki ty masz zapłon, człowieku?
Dzień dobry, witam was serdecznie, ja jestem Yoshi, to jest kolejny odcinek ze Spróbuj nie powiedzieć wow!
Uuu!
Wow! W Brawl Starsie jest dzisiaj ze mną Hadesiak, cześć!
Uuu! Uuu, cześć!
I nie przedłużamy, moi drodzy, zaczynamy od razu z buta, żeby tutaj nie przynudzać.
Uuu!
A wy koniecznie zasubskrybujcie nasze kanały oraz zostawcie łapeczkę w górę. Jak będzie osiem łapek w górę, to usuwam kanał, więc zostawcie, jeśli mnie...
Ja przy dziewięciu.
On przy dziewięciu. Więc dobra, słuchajcie, kompilacja nazywa się Never, Never Give...
Jak ona ich robi, nie?
Give Up, przepraszam, Never Give Up.
Na tych strefach.
I, a... Ale to było, ale to było, in, ale to było stary insane i pierwsza! Ej stary, powiem ci, że zaczynamy na pełnej. Never Give Up.
A ja to było zabawne w sumie, że zabili się nawzajem.
A ja, a, a dla mnie było wyzwaniem e, powiedzieć, jak się ta kompilacja nazywa, ze względu na to, że zapomniałem. No. O, o Jezu. Ale, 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 ale mi słuchawki zniszczyło w tym momencie.
Ej, ale te strefy, jak jesteś w tej strefie, to nie ma bata, żeby ktoś miał cię zabić.
O, jesteś pewien?
Nie no, w sumie, ale masz, wiesz, no wiesz, o co mi chodzi, no.
No wiem, o co chodzi. Dobra, zobaczmy, co tutaj się będzie działo.
Ta wieżyczka, to jest najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić, postawić tam wieżyczkę.
No, ej, naprawdę. Jeszcze z tym skinem to ona, to, to, ten skin to daje plus dziesięć do wkurzania, bo po prostu ładnie wygląda i ładnie strzela i wydaje się, jakby bardzo dużo robiła ta wieżyczka. Okej, kalku-, kalku-, calculated.
Kalkulej.
Patrz, wywali w kogoś?
Nie.
O, dobra, no.
Miałeś nadzieję, ale...
Miałem nadzieję. Miałem nadzieję, że wypuści tą elektryczność i ona się tak poń, poń, poń odbije, ale...
Od dwudziestu przeciwników naraz.
Tak, dwudziestu przeciwników naraz, przy okazji walnie jakiegoś randomowego gościa w łeb. Yy, I no. Co tutaj? O, o, o kurde, o kurde, o kurde, co...
A, bo czas się kończył, dobra.
O! Ej, to było ładne. O Jezu, dobra. Serduszko, uwalam sobie. A, i kto więcej razy powie wow, kupuje megaboxa drugiej osobie. Zgadzasz się na to, Hadesiak?
A to jak ja padłem ze śmiechu prawie, to to jest wow, czy nie jest wow?
Nie, to musi być wow, wow, wow. Bo albo takie o!
A, to już powiedziałeś dwa razy, to wygrywam.
Nie, to mi się nie liczy.
Jak to ci się nie liczy?
O kurde. Ej, to było ładne, stary. Bardzo. Dobra, zostało dwanaście sekund i mamy tutaj...
I Mortis! Ej, ale ja ci powiem, nie, że ostatnio gram mo- dużo Mortisem, bo to jest tak jednak przekozacka postać, że to jest głowa mała.
No... No, nie, to nie dziwisz mi się, że, że ja nie lubiłem pograć sobie ostatnio. O!
Only, it's only game. Why you have to be mad? You need to shut the
Jezu.
Biedny.
<laughs> Ojeju.
O mój Boże.
Wow! Niech będzie wow!
O mój Boże, to było, to było ładne. W sensie... W sensie naprawdę, to było bardzo... To było bardzo ładnie ugrane. O!
Ej, to jest, ej, to w sumie to mam X D na twarzy.
<laughs> Ej, ale jest tyle randomowych momentów w tej kompilacji, że naprawdę.
Nie, w sensie, nie powiem, żeby to było wow, nie? Ale samo to, że ten, e, e, że, że ta beczka była jako dostawca pizzy i zostawił tamtą jako pizzę, to było zabawne.
Wiesz, że dopiero teraz czaiłem, jak mi wytłumaczyłeś?
A.
Więc to rzeczywiście było fajne, no. Dobra, uwaga. Patrz. Ojej, jej, jej. Co? Aha, i go porobi, patrz. No co za debil, to jest po prostu... To nie jest wow, to jest po prostu bycie idiotą. I tyle. To jest bycie idiotą. Nie bądźcie idiotami.
Ile tych cubów, nie?
Nie, bądź, nie bądźcie idiotami i subskrybujcie ten kanał. <laughs> Ale was przekonałem, co? No i pierwsze miejsce.
Ja, ja, ja zostawiam, zostawiam superkę.
O, i u Hadesiaka też, i na drugim kanale też, bo tam Brawl Stars wlatuje też.
Subskrybujkę.
No fajnie. I na grupę Śmieszki Yoshiego są dwie sekcje, bo z Brawl Starsowa i Minecraftowa i linki macie w opisie. Bardzo fajnie, dużo tego wszystkiego. A i tylko tyle trzeba, żeby być wspaniałym człowiekiem i użytkownikiem tego świata i być szczęśliwym.
Być szczęśliwym, wielkim człowiekiem.
Jak nasz kochany papież Polak też był szczęśliwym człowiekiem.
Jeszcze ja?
Ojej, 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 ale to, ojej, ale... I co?
No i wygrali, wy, wygrała lewa strona.
I, i, i wygra. Okej.
Milion ultów pod rząd, nie?
What? Jakie to było przegięte, stary!
No tak jest to, nie?
Ej, chłop, no bo jak w dwóch, yy, w dwie osoby walniesz ultimate'a szelką i to zrobi duży damage, to automatycznie dostajesz drugiego i to jest po prostu przegięte.
To nie jest wow, to jest wykorzystanie po prostu skrzynki, więc...
To jest wykorzystanie skrzynki akurat. To nie, to nie było dobre.
A ludzie, co umieją grać w tę grę, tak robią.
Co oni...
A, bo są trzy sekundy.
Co jest?
Zrobił to!
Ej, ale to jest dobre, bo ten ultimate po prostu powoduje, że gość nie dostaje damage'a. Dobra, zobaczymy co... Ale ten Colt ma przesrane, ale on ma przesrane, stary. Ale on ma przewalone.
Papa, obliczanie, prócz tego, że jakoś się psuje.
Obliczenie?
To jest typowa sytuacja nim.
Idź pan. Dobra, czekaj, okej, patrzymy.
A, tak, to tak działa, faktycznie.
No one has ever done that.
Co? On... Jakie to było dwieście I Q, stary!
Jaki ty masz zapłon, człowieku?
Bo ja... Ja byłem w szoku, co się stało w tym momencie. On z, od, odpalił ulta i go zerespił po drugiej stronie wody. Jakie to było... Jakie to było genialne, stary! Ej, nie wpadłbym na to w życiu, jestem za głupi, przepraszam. Przepraszam, widzowie, że wasz drugi ulubiony youtuber jest głupi.
No bo pierwszy to ja, wszyscy wiemy.
Napiszcie... Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony youtuber. Nie piszcie, że ty, Yoshi, bo ja wam nie wierzę na słowo. Nie wiem, co byście musieli zrobić, żebym wam uwierzył.
Papa kalkulatoret?
Patrz, patrz, patrz. <gasps> O, stary, jakie to było piękne!
Nie, nie, nie powiem wow, tylko dlatego, żebyś ty powiedział i by się wyrównało jeden do jednego, nie? To no.
Stary, ale to było, to było naprawdę piękne.
To było prze, przekozackie, tak, to było no.
Po prostu Leo... Nie, te wbijania piłką to są naprawdę sztosem czasami, nie? Serio. Okej, odbije się. Ej, serious? Ale nie, no bo przestał... Aha, bo on już nie ma... Bo on już nie ma autoataków.
Co jest?
Co jest?
Co jest?
Ja pierdzielę! Bo on na cooldownie miał! On, on...
Ale, le... Ej, ta piłka w ogóle też powinna się być niewidzialna, to byłoby zabawne.
Zara będzie walone. Nie wiem, nie wiem, po prostu, stary, oni nie...
Najlepsze jest to, że tak, takie akcje możesz robić, kiedy masz team taki, gadacie coś, nie? To spoko, ale tak to e, nie.
No, ale to jest kalkulacja dwieście procent, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu albo dawajcie łapę w górę, jeśli chcecie jakąś na przykład kompilację typu, yy, nie wiem, yy, calculated.
To było zabawne.
Jak to na przykład. Okej, obliczanie linii. O, widownia! Widownia, widownia.
Widownia, no.
O, <laughs> ten chłopca podskoczył.
Dobra, wygrało. Słupek wygrał.
To jest chyba winner dzisiaj, naprawdę. W sensie, to było, to było, to było, to było naprawdę wyliczone, calculated insane.
Czy, czy on zajmie wszystkich? <gasps> Jakie to było przykre dla nich.
Ja pierdzielę. Półtora drużyny umarło.
Mieć, tak, mieć takiego farta, nie?
Jedna bomba, moi drodzy. No. O, dobra, teamują się niby, zobaczymy. Ojej, ojej, ojej. Biedna Szelka została sama. Na ilu chłopa w ogóle? O Jezu, ale bombią ją.
Nie, nie, to ona jeszcze to wygra.
Patrz, Thanos, o. Dobra, pstryknie palcem i nie będzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. O, okej. Mamy naszego coacha.
Zrobisz to.
Zrobisz to. Powinien tutaj co-, powi-, powinien coach Mike wyskoczyć i powiedzieć, gdzie są <clears throat> twoje marzenia?
My w ciebie wierzymy.
Nie, naprawdę?
Jaki rozkosz się zaczął robić, co jest?
Normalnie jakbym oglądał Intermajora.
Ale ziemia czy jest płaska? Ludzie ogółem zastanówcie się.
Tylko zamiast o płaskiej ziemi to jest o... O tym, że mo może...
Uuu.
<laughs> O Jezu!
I, i po lusterku.
I po lusterku. Dobra.
Kruk, kruk w ostatniej chwili weźmie piłkę, nie? No, to było... Co jest?
Co jest?
Podbija się dwadzieścia stron, nie?
Ale to było... Ajajaj, to też było nice, stary. Dobra, cyk.
Czekaj, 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 co?
Patrz. A nie, nawet ja tego nie...
Czekaj, co?
Aha! Chłop wbił tą piłkę sobie. Na niego wpadła i on ją wbił do swojej bramki. No co za pajac.
Okej.
Oj, znowu. Dobra, więc to jest nasz ostatni coach pewnie na, dzi na dziś. Zobaczymy. Proszę pana.
Ojeny.
Co jest? A, okej.
A.
No jednak się nie udało.
A, a.
Jednak się nie udało.
Jednak, jednak nie.
Ojej, ojej. Hedub.
O, coś, coś nie pykło.
Ała! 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 On był już... Dobra. Patrz, jedną bombę postawi i wszystkich wywali na łeb.
To sobie tak to...
Raz, dwa.
Nie, bo ona nie, nie ma tego. Ja nie miałem takiej sytuacji w ogóle, jak grałem normalnie, ale chciałbym mieć, zobaczyć, co stanie, nie?
A. Okej. Więc moi drodzy, w takim razie to było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Tutaj po mojej prawicy macie fajny opening. Otwierałem dwieście skrzynek, więc obejrzyjcie sobie. A po mojej lewicy macie kompilację Spróbuj się nie zaśmiać z Minecrafta, która jest mocno mimowa, więc jeśli lubicie takie rzeczy, to klikajcie kanał Hadesiaka i wbijajcie na grupę, linki w opisie wszystkie. Elo!
Elko.
Jeszcze jak?